Agentko Kaczmarek, misja wymaga subtelności i sprytu. Nasi analitycy są zdania, że ktoś przerzucił do roku 1655 w pełni autonomicznego cyborga klasy Auditore. Diagnoza zaburzeń kontinuum czasoprzestrzennego wskazuje, że cyborg przeniknął do najbliższego otoczenia króla Jana Kazimierza Wazy, aby zabić go w czasie uczty na zamku w Głogówku. Zawęziliśmy krąg podejrzanych do trzech osób: królowej Ludwiki Marii, kanclerza Stefana Korycińskiego i hrabiego Franciszka Eusebiusza Oppersdorffa, pana na Głogówku. Twoje zadanie: wytropić cyborga i dezaktywować go. W tym celu na odprawie otrzymasz emiter impulsu elektromagnetycznego. Ustal też, co stało się z osobą, którą ta cholerna maszyna zastąpiła. To wszystko bez zwracania na siebie uwagi. Auditore jest nie do odróżnienia od człowieka bez zdjęcia powłoki zewnętrznej, ale zdarzają mu się błędy logiczne i braki w bibliotekach danych. Jeśli wychwycisz anachronizmy, to będziesz miała naszego podejrzanego. I jak zwykle, każdy twój błąd to konieczność resetu misji do punktu przywrócenia, a to oznacza dodatkowe koszty. Postaraj się nas nie zrujnować. Wszystko jasne?